Tomek, trudny mecz za wami, dużo serca pozostawione na boisku, ale trzy punkty chyba dobrze tutaj w Gdańsku dzisiaj smakują.
Tak, oczywiście. E, wiedzieliśmy, że to był taki bardzo zdecydujący mecz, e, bo jak to nie trzy punkty, to wiedzieliśmy, że, że mogliśmy nawet e, e, zostać w szóste czy siódme miejsce, e, blisko nawet do, do dziewiątej miejsce, bo e, teraz wszyscy, wszyscy jesteśmy tak blisko pod względem punkt, punktualnie. E, ale mogliśmy dzisiaj tak posłownie <laughs> uciekać z tej, z tej, z tej e, e, połowy tabeli i jesteśmy na miejscu, które myślę, że prawidłowo zasłużyliśmy i, i chcemy tak dalej grać um, i zdobyć te punkty, żeby potwierdzić nasza jakość i, i, no i, i tak dalej grać.
W drugiej połowie Lechia miała dużo sytuacji, mocno was przycisnęła. Jak tak biegałeś po tym boisku, nie przypomniał ci się ten mecz sprzed tygodnia z Lechem?
No wiemy, że bardzo mocno zaczynaliśmy i z Lechem, i z Lechią. E, Mieliśmy tą przewagę i wiemy, że musimy zmienić trochę, jak zaczynamy i gramy na tą drugą połowę, ale też jest ważne powiedzieć, że przeciwnik też się troszeczkę zmieni, że nie tylko my, ale że jak jesteśmy i na przykład do przerwy mamy przewagę jedną bramkę na przykład, to wiemy, że inni też muszą zaryzykować i inaczej też grać i, i, i się ustawić na boisko. I dlatego też każdy mecz ma inną historię i troszeczkę się przypomniała, to jest prawda, ale dzisiaj wygraliśmy i z Lechem było to blisko, ale się nie udało, dlatego dzisiaj jesteśmy bardzo zadowoleni, że jesteśmy najlepszą drużyną też na wyjeździe.
Chwila przerwy i Legia, więc ta poprzeczka nie spada. Legia w ostatnich meczach udowadnia, że jest mocnym zespołem, ale cel musi być chyba jeden, trzy punkty w Szczecinie.
No tak, no zawsze tak będzie, zwłaszcza z Legią to zawsze mamy najwyższą motywację i wszyscy zawodnicy Pogoni będą skupie, skupieni i, i będziemy dobrze popracować teraz też w przerwie, gdzie możemy nie tylko odpoczywać, ale też pomyśleć, jak, jakie były te naj, najlepsze punkty w ostatnich meczach i te słabszych. Um, ale Legia też wie, że myślę, że szanuje nam jako drużyna, bo to nie był przypadek, że wygraliśmy też u nich trzydzieści sześć lat temu i w tym roku. To jest taki ważny rekord dla nas też. No i po prostu będzie ciekawy mecz i, i, i dlaczego nie? I wygrać te trzy punkty.
Zwonek przypomniał sobie dzisiaj, jak smakuje gol, a kiedy ty sobie przypomnisz?
<laughs> Zobaczymy, jak będzie okazja do, do strzału, to, to próbuję i, i zobaczymy, jak będzie. To nigdy nie wiadomo, ale jak zawsze będzie sytuacja, to, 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 to postrzelam, to mogę, jak to się mówi, nie potwierdzić, tylko promise, jak? Obiecać. Obiecać, dziękuję. <laughs> Dziękuję.